W poprzednim odcinku.
No dawać.
3, 3, 2, 1.
T.
Poszedł. Witam serdecznie w czwartym odcinku Pamiętników z DayZ. Na początek dziękuję wszystkim za lajki, komentarze i suby. Jest was coraz więcej, drodzy widzowie. Cieszę się z tego niezmiernie i oby tak dalej. W tym odcinku zobaczycie sporo akcji z Czerno. Miłego oglądania.
Nie odpowiada, to znaczy, że jest pizdą. Albo dziesięciolatkiem. Słychać, jak chodzi.
Gdzie?
Tup, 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 bo słyszałem przed chwilą.
To ja.
Która to godzina, że dzwony biją? Dobra. Przebiegam tą stronę. Wybiegamy tam, skąd przyszliśmy. Pasuje?
Na prawo? On na prawo tam poszedł, ja go tam widziałem.
Tak.
W stronę kościoła.
On ze strony kościoła przyszedł.
No i tam później jak zaglądał tu do środka na twoje ciało, to też widziałem go przy... Widzę go, widzę go, czołga się.
Dobra, biorę go.
Dostał, zdjąłem go.
Tak?
Tak, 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 tak.
No.
Kurde, drzwi się...
Czołgał się przy plaży.
Boże, jaka to jest tragiczna sytuacja. Dobra, wychodzimy. Patrzeć jego ciało, czy nie?
Patrzę, co on miał za bronię.
Ale to chyba był...
Ma kałacha to wiesz.
Ale jajca!
Zdjąłem go!
Szmat.
Zdjąłem go.
Ja pierdolę.
Kurwa.
Ale zjebałem.
Zabił cię?
Tak, zabił go, ale ja żyję.
Unconscious. Nie, nie, unconscious.
Tak? To zamknę drzwi.
Tak.
A co, jeszcze jeden był?
Ja bandażuj go szybko, to żeby przeżyje.
Jamal, ty żyjesz, czy włącza co chwilę?
No,
To chodź do nas.
Może zombie mnie nie potrafi.
Mam epinefrynę. Mogę cię podnieść, jak chcesz.
Dawaj, jedziemy. Z czego on walił? Mi się wydaje, że też ze SKS-a.
Tak. Czekaj, no nie mogę na tobie użyć tej epinefryny. A, nie wiem, czy cię zabandażowałem.
Ja mam salinę przy sobie.
I start to bandage. O, udało mi się, dobra. Lol, a zniknęła mi ta epinefryna. Kurwa, zniknęła mi epinefryna, miałem ją w ręce. Bez jaj.
Ja pobiegam w stronę posterunku.
Nie widzę ich już stąd, niestety więcej. Widziałem ich tylko na tym, wiesz, na tej wieżyczce na posterunku. Dwóch ich było, jeden z zielonym plecakiem, takim tym mountain backpack. Są za posterunkiem. Biegną w stronę centrum. Przez ulicę. Zaraz wam powiem, w którą stronę biegną, jak ich zobaczę. Czy... Jest, są obok mnie.
Są, do nas biegną, do nas dobiegają.
Obok zielonego domku są.
Tak.
Zabili cię?
Tak.
Dobra, jak się wychyli typ.
Ale z której są strony, bo ja nie...
Jeden dostał.
Gdzie są? Bo ja z bykiem stoję, a my nie wiemy, z której strony są
Za zielonym domkiem.
W domu, w zielonym domu, w zielonym domu są. Na górę wchodzą.
Dobra.
Chodź, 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 Janusz, musimy ich rozwalić.
No patrzę to okno. Na górze.
Ja patrzę przez okna też. Jest, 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 widzę go. Są we środku we dwóch. Jest, dostał jeden. Trafiony. Będą chcieli wyjść.
Ja pilnuję schodów.
Pilnujesz schodów, byku?
Janusz, chodź za mną.
Jeden leży w środku. Zdjęty.
You noobs. Come outside.
Jesteś za mną, Janusz?
Jestem, jestem.
Został tylko jeden w środku, z tym zielonym plecakiem. Nie wiem, jaką ma broń. Chyba SKS, ale nie jestem pewien.
Taki czarnego zdjąłeś?
Tak, czarnego w takiego zdjąłem, no.
Jamal, ty się loguj lepiej, bo tu twoje ciało leży. Byku, nie warto chyba.
No.
Nie?
Jak stracisz M4, to wiesz. A tak to nigdzie.
Jak on... Dobra, ja sobie załaduję Mosina. Jak... Strzały słyszałem.
Krwawi, krwawi, krwawi. Ja strzelałem.
To po... Właśnie, może go tak wy ten.
On już wcześniej chyba krwawił, dostał ode mnie, wiesz?
Come here. Come to daddy.
O! Strzela, strzela. Jest, widzę go.
Strzela, strzela, w drzwi trafia.
Żółty plecak. To ma żółty plecak.
To jest ja z
Ja mam żółty plecak.
A, dobra,
bykiem.
Nie macie granatu jakiegoś?
uff.
On nie wyjdzie.
W którym pomieszczeniu jest?
Ten się rusza, ten czarny. O cholera, wstał, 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 ten czarny wstał.
Cholera, cholera, nie widziałem go. Sorry. Fuck.
Zostało mi 9 kul w magazynku. Nie wiem, czy zmienić, czy nie zmienić teraz magazynku sobie.
Ktoś moim tam jest.
To zmienia, ja patrzę.
Zmienię.
Kurwa, mogłem go potwierdzić, sorry. W którym pomieszczeniu są?
Tutaj przy schodach.
To jest... Nad... Nie, taki duży, duży pokój.
Ciebie to widzę w oknie, ale...
A, <laughs> spadaj.
Jest, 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 przelaz, przelaz, przelaz. Wychodzi.
<laughs> Zabił mnie. A nie, unconscious jestem. A, już jestem dead. Z czego on walił? No przecież ja też go trafiałem do jasnej anielki.
Szmata mnie też zabił.
Poważnie?
M4.
No to pięknie.
Tam czwórką.
To się obłowią.
Puściłem mu serię.
No ja też już powiedziałem, że nie będę bo chciałem tak oszczędnie strzelać, nie?
Jestem...
Ale jak on wyszedł, to zacząłem serią walić.
Wiesz co ci powiem? Ja jestem unconscious, on jest obok mnie unconscious. Więc pilnuj, Reinmar.
Ale tam jest jeszcze jeden.
A ja jestem na budowie.
Tak? Tak się fartownie żeś zrespił?
No, musiałem się zabić dwa razy.
Okej. Ja nie wiem, gdzie ja jestem, na jakimś... A nie, czekaj, stąd do Czernobyla już mam w miarę blisko chyba. No ja mam kawałek, ale to będę dosłownie za, nie wiem, 3 minuty.
Jest, widziałem go, widziałem go, widziałem go.
To siedzi dalej?
No. Zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się.
Przy ciałach.
Kurwa mać. Pierdolę, nie wiem, chyba go nie zabiłem. O, strzela. O. Do mnie strzelają.
Do ciebie strzela? To oni cię widzą?
Słyszę. A to z jakiejś magnuma, jakiegoś pistoletu.
Tu jest typ. No, wlazł mi na ten.
Na plecy?
Tak, wlazł mi na plecy.
Ja dobiegam dopiero. Przy policji jestem.
No ja lecę na pełnej piździe, ale no w sumie jestem totalnie bezbronny, więc nie wiem. Oni są zbrojeni po zęby. To jak zamierzamy ich zabić? Ja już widzę bloki na czerno.
Gdzie on jest? Gdzie
No ja
Jest na
on jest? Możesz powiedzieć?
jestem na...
budynku u mnie typ. Tak.
Pilnuję ciał.
A tamten typ? Chciał?
Obaj nie żyją ci w tym budynku.
Nie widzę go.
Zabiłem go. Ło, za KS-a.
Ktoś za
Ja go zabiłem za KS-a.
Ty strzelałeś?
Dobra robota, moja szkoła.
Okay.
To co, mogę lecieć na pełnej piździe, już tam jest bezpiecznie jest.
Bandażuję się.
Tak, chodźcie, chodźcie tu do tego budynku.
Nie, ale tego na dachu, tego w tym budynku to nie wiem.
Jamal, ty też się zlutujesz.
A ty wstałeś?
Tak, ja tu łażę, zamknąłem drzwi.
Janusz?
Powinno być cacy. Oni obaj mieli M4.
Zajebiście. Zajebiście.
Zabiłeś ich wszystkich?
Drugi nie leżał nieżywy.
A.
Nie, ten miał
Czyli
A ten w
AK-47.
padł.
czarnym? A ten w czarnym?
Tak, też. Oni obaj byli na czarno, obaj nie żyją.
To musiałem go trafić, kurna, teraz jak wchodził. W łeb dostał.
Tak, tak.
Tak, dostałem, trafiłeś go.
Ale jeszcze teraz, na sam koniec.
Zrujnowałeś mu coś, wiesz? Jakiś... Chyba w łeb go trafiłeś.
No bo ja tak celowałem. Kurwa. Mam rozjebane spodnie i rozjebaną kurtkę.
Dobra, jestem przy swoim ciele. Podnoszę.
Ale to jest ten, no ale to jest, wiesz co, fart, że ty w takim miejscu mogłeś do nich celować, bez kitu.
Dobra, to chodź na górę szybko. Tu jest typ drugi za K.
Jesteś tam? W środku jeszcze żyjesz?
Jestem w środku, to ja. Tak. Raz w życiu mi się udało.
Dobra, czekaj, ja zabiorę.
Szlak, rozwalił mi ten...
Ała! Ała! Jestem nieprzytomny. Ktoś mnie trafił.
Jakiś snajper pewnie.
Tak, ale jeszcze żyję.
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem w tej fabryczce, tylko nie na najwyższym piętrze, tylko niżej. Tam jest takie przejście pomiędzy budynkami.
Ale...
Ale jeszcze żyję, spoko. Nie jest źle.
Dobra, ja tu nikogo nie widzę, ale mi jest ciężko, bo mam szary ekran cały.
Jeżeli się podniosę, to się zabandażuję i jakoś to przeżyję. Tylko muszę uważać, nie mogę stamtąd wyjść niestety. Jestem... Nie! Nie przeżyłem. Martwy jestem.
Cholera.
Dawaj, respawnij się, zasuwaj, bo może ten. Ja to niedaleko czerno się odrodziłem.
W szachu ja próbuję zdjąć snajpera, ale się schował.
What?
Czyli jednak jest snajper.
Do kogo ty strzelałeś?
Tak, no jest tam na fabryczce.
Szybko zabandażowaj się.
To ja byłem piętro pod nim, tak jak wtedy on mnie zabił. Nie? Musiał zejść po prostu do mnie i mnie nie, po prostu, nie wiem, pojechał. Poza tym do twojego ciała nie da się dojść, bo już próbował. Zdjąłem snajpera. Hehe.
Zdjąłeś?
No, zobacz. Widzisz go na rogu?
No, spoczko, spoczko.
Teraz wszystko popsuło, a tu jest zombie za drzwiami. Czekaj, walnę mu heada. Nie wstawaj.
A dostał banie i żyje.
Od ciebie?
No?
Bo u mnie lat... Co to?
Ja potwierdziłem snajpera, żeby nie wstał tak jak tamtym poprzednim razem. Wszelki wypadek.
Co jest?
Ja mam w ogóle tutaj amunicję do tego. Do...
Kto strzela?
To ja.
To ty?
To ja, to zombie.
Dobra. Wyszedłeś na zewnątrz?
Tak, ciało zniknęło. Byka.
Kurwa. Kurwa.
Ja na gwar potrzebuję butów.
Jak powiedzcie mi ten...
Co to jest?
W budynku to ja.
To ja, to ja.
Uff.
Jak się szuka heligraszy?
Mogę ci podać stronę i musisz iść drogą. I może trafisz.
Aha, okej. Czyli to jest takie prawdopodobieństwo.
Niestety, chyba lepiej poczekać do jutra, aż wejdziemy znowu na ten serwer i w czerno może się coś znajdzie znowu. Bo ja M4 bardzo dawno nie widziałem, aż do dzisiaj. Aż nie miał kto brać ich z ziemi.
O! SKS?
Ty cholera.
Gdzie?
Za ścianą, jak wyjdziecie, to po prawej jest za rogiem. Za tym, za murem. Szmaciarz jeden.
Wchodzi do budynku?
No. Cały na niebiesko w czarnej kominiarce. Wychodźcie, on będzie mnie lutował.
Gdzie?
Jak wyjdziesz z zielonego budynku, którym był Reinmar, to na prawo. Tam jest taki z czerwonej kostki budynek. Po drugiej stronie niż ten żółty.
To na lewo.
No.
To w lewo jak wyjdziesz, a nie w prawo.
Wychodzisz w prawo. No jak? Z lewej jest żółty budynek, a z prawej jest taki czerwony z kostki.
Nie, właśnie odwrotnie.
To może jesteście po przeciwnych stronach.
No w każdym razie za murem. Leży.
No jestem przy tym czerwonym z kostki i nikogo nie ma.
Tam jest ciało moje, on leży przy nim, bo patrzę na podglądzie. Jest taka dziura, że ten mur się pod spodem jest taki rozwalony, nie? Ja tam się czołgałem, a typ wybiegł mi. Nie zauważyłem go i zastrzelił.
O, dostałem.
To ty?
To ja, to ja, to ja, to ja.
Tamten był na niebiesko cały ubrany.
Muszę schować się do budynku.
Nie wiem, ale muszę się schować.
Niebieski dres, czarna kominiarka, plecaka wam nie powiem.
Niby dostałem, ale nie dostałem, nie wiem.
Widzę jego nogę. Ty miałeś niebieskie spodnie?
No ja miałem niebieskie spodnie. A ze mnie to nie było co zbierać.
A gdzie?
Chłopaki, jestem w mieście. Kościół przy wodzie i żurawie.
No już jest maks osób na serwerze.
Ty, to jestem tutaj chyba, nie?
Z tyłu ktoś jeszcze naparza.
To ja jestem tu koło was tuż.
To ty jesteś tam przy budynku?
Ja przy zielonym, ale ktoś tu jest.
Wbiegłeś?
Tak, ktoś tu jest jeszcze, słyszałem przed chwilą.
No ja łażę tutaj.
Gdzieś.
Jest, jest, widzę tego niebieskiego.
Ale...
Jest za ceglanym budynkiem. O, biegnie, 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 jest za murkiem.
Biegnę do was.
Jest za murkiem, dosłownie patrzy na ciebie, widzicie.
Mnie?
Tak, tak, dobrze, dobrze, tylko tak ten.
Widzę go.
Gdzie jest? Powiedzcie, ja go zajdę. Jestem tuż koło was. Się zrespawniłem.
Wychodzisz na niego, wychodzisz na niego.
Jakie opóźnienie.
Zdjęty, zdjęty.
To wy się tak strzelacie?
Tak.
Czekaj, jeszcze jeden jest od strony silosów.
Mogę jeszcze swoje rzeczy wziąć?
Nie wiem, czy on siedzi na górze, ale na pewno słyszałem strzały.
Gdzie? Tam od budowy?
<clears throat> Od silosów, tam gdzie siedziałeś, przy napisie. Stamtąd słyszałem strzały, to był Blaze jakiś, coś takiego.
A, dobra.
Kurde, się pogubiłem, gdzie my byliśmy. Jestem koło supermarketu, to gdzie mam biec?
Masz stację, masz ten?
Jest ta fabryka tu, ale nie mogę was znaleźć.
Straż pożarną?
Dobra, wiem, byliśmy bliżej chyba ratusza, nie?
Masz ten? Jamal, żyjesz?
Widzę, biegnę do was.
Żyje.
Gdzie ten typ? Jak myślisz? W którym miejscu? Gdzie szukać go?
O, znowu słyszałem strzał.
Teraz ja nie słyszałem, a biegnę do was.
On jest u mnie za murkiem chyba.
No, gdzieś tu blisko. Po prawej, nie wiem. Chyba jest na tym.
Ty przyszedłeś przez mur?
Na szpitalu? Ja, to ja.
O Jezus Maria.
Nie.
Pierdolę się, że to... Na szpitalu?
Czekaj, nie lubię tutaj tego miejsca, bo za murami wszędzie nas widać. Tam z tyłu przynajmniej.
Słyszycie dzwony?
Tak. On, nie wiem, czy to nie na dachu. Nie, może nie. Gdzieś tu jest ten typ. Teraz jak ze szpitala bym słyszał.
Dobra, ja biegam wokół budynku waszego. Niebieska koszulka, zielone spodnie.
Koło ceglanego?
Tak, jestem koło ceglanego.
A jest, da się... Jest, jest, jest!
Tam gdzie zginąłeś.
Kto to jest koło ceglanego? A, to ty.
To jest ten, Janusz.
Dobra.
Szukam go, czy go tu nie ma. W środku nikogo nie widzę.
Tu jest jeszcze jedno ciało za tą chatką, gdzie my jesteśmy.
Tego typa, co go zdjęliśmy, no.
O, to jest ten, co mnie zabił.
No, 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 my go właśnie przed chwilą.
Świeżak, to ty? To ty podnosisz?
Tak, to ja, to moje.
Dobra.
To moje, nie ruszać.
No.
Zombie, zombie. Ja nie mam broni.
Czekaj, czekaj, odsuń się.
Kto to tak?
Znaczy mam, ale myślałem, że chcesz go tym siekierą zabić.
A to dobra, teraz to już.
Szmata mi zniszczyła maskę, go nie daruję.
A w tamtym coś było? Jak widzicie, udało mi się zemścić na snajperze z fabryczki. Na zakończenie mały bonus. Otóż mój kolega Janusz ma ostatnio fazę na zespół Skuter. Obczajcie efekt jego fascynacji przeniesiony w realia DayZ.
To. Dlaczego wy tak... Ale wiecie co, wy tutaj cały czas staliście? Odkąd mi się zaciął ten?
Nie.
Sprzęt? A, wchodzę, huk. Nie, naprawdę mogę spaść? Lol.
Nie
Dobrze.
Jeszcze ta muzyka po prostu. Mistrzostwo świata i ta maska, kurwa.
Boże. Chyba mam pomysł na grę.
O Boże, płakałem się.
Why?
Ja już mam nawet buty takie, wiesz, pod ten.
No, no. <laughs> Popatrz, jeszcze skarpetek nie ma, nie?
Pasujące.
Spodnie za krótkie.
Właśnie powinieneś te canvas pantsy nosić, Janusz. Ten, patrz, patrz, co on robi.
O lol. Ty, no w ziemię się.
<laughs> Co się dzieje?
Gliczujesz przez ziemię.
I co tam widzisz pod tą ziemią, ty?
Ty zobacz, co Chińczyki robią. Ten dalej z tą kurwa muzyką.
Teraz poważka każdy. Powoli, zaraz, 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 trzeba powoli. Byku, ty wyglądasz, jakbyś miał porażenie mózgowe dostał.
<laughs> O Boże! Jak ktoś tam z Mosina na nas patrzy z tych bloków.
Jakiś taki niedowład lewej strony.
Ja chcę zobaczyć Downa.
O Jezu! Co za wyrodny głośnik.
Ty wiecie, ile tu by się graczy na tym lotnisku zmieściło, jakby zrobić taki kurna koncert?
Koncert.
Janusz by stał z tą maską i by tylko, wiesz, puszczał i wszyscy by głowami kiwali.
Ale taką scenę jakby znalazł jeszcze fajną.
To wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić po sobie oceny i komentarze. Subskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z filmikami. Pamiętajcie też o moim profilu na fejsie. Już niedługo nowy odcinek. Do usłyszenia wkrótce.